Dzień dobry, mistrzowie. Dobra, słuchajcie. Zaczynamy z górnej cytadeli. Zwiedziliśmy ten temat tutaj. Nie mogłem się dostać do tego jednego miejsca. Nie mogłem tam doskoczyć. Wydaje się, że z tej platformy trzeba double jumpa zrobić. Także to na razie zostawimy i idziemy tutaj, gdzie walczyliśmy z Jotunem. Idziemy na dół. Także to jest nasz cel teraz. Mamy jakiś element dzwonu, ale pytanie, gdzie my go musimy użyć, bo chyba nie tutaj. Nie mam pojęcia. Idziemy niżej. Zobaczymy, co tam niżej się będzie działo.
Your defeat is inevitable.
O.
You will die.
No właśnie. You will die. You will die, dziecko. Dobra. Otwieramy skrócik. Aha. A, no dobra, no to z tym się nie muszę bić w sumie. <laughs> Na razie przynajmniej. Także to możemy usunąć i idziemy Prawiksa. Czy ja mogę tutaj... Dobra. Aha. A, dobra, tutaj. Suka. Pięknie. Szajse, ale w sumie oni też żyją ogniem, nie? To mogą być trochę odporni na ogień, bym powiedział. Dobra, zróbmy tak. I co teraz? Idziemy na dół, nie? Ha. Zeskakuję, najwyżej zginę, okej. Tutaj jest... Okej, w porządku. Tutaj możemy... Aha. Dobra. Ciekawe, czy tą tarczę można od niego dropnąć. Pewnie można. Idziemy najpierw w Prawiksa, zanim pójdziemy w dół. To są jak ci rycerze wielcy, nie? Mniej więcej, nie, nawet twardsi chyba troszeczkę. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Tu nie żyje temat. Mhm. Tu nic nie zrobię. Tak mi się wydaje. Aha, tu też nie przeskoczę. Tak, tutaj musiałbym double jumpem. Okej. Double jump, pan. Double jump. A na dół? Coś jest na dole? Coś jest na dole. Okej, tutaj wydaje się, że można iść. Ale tu jest jakby jakaś... Nie mam pojęcia. Aha, drabina. No tak. Sprawdźmy to. Pójdźmy najpierw w lewo. Dokąd to prowadzi, panie?
Relish your demise.
O, cześć.
Ah!
Nie żyjesz. Gdzie jest ten chłopak? Poleciał sobie.
Shiny.
Lśniący brylant.
Issa would surely want to see this.
O. Kolejne temaciki. Ruda mitrilu. Dobrze. Nie wiem, czy go zabiłem teraz. Czekajcie, bo tutaj widziałem, że... Ale to muszę mieć full... Muszę mieć full manę. I idziemy za nim. What the fuck?
Can't open it from here.
Kurczę, uciekł typ. Ale gdzie on uciekł? O, patrzcie. Jest temat. Całkiem spoko. Dobra, odpocznijmy sobie. Tu jest krata.
It opens from the other side.
Z drugiej mańki. Trzeba jeszcze niżej chyba zasuwać. Czyli tutaj jest typ. Tutaj jest skarb. O, zróbmy tak. Kurczę, ale ja muszę chyba iść najpierw tam, otworzyć ten skrót i zabić tego typka, bo jak go pewnie otworzę, to będę mógł się wtedy z nim ścigać, nie? Na razie się z nim niestety nie mogę ścigać. Nie mam szans. Żadnych. Oj, to widzę nie jest tak proste. Dobra. Tutaj się nie da przejść. Może ewentualnie... Aha, tu jest drabina, dobra. Wracamy się do góry. I pójdziemy najpierw tutaj w prawo. Zeskoczymy stąd. O, i zobaczymy, co tu się dzieje. O Jezus!
Shit, that was high.
That was high. Tak. Tutaj nie mogę tego zrobić też. Okej. Czyli tu jest zablokowane double jumpem najprawdopodobniej. No dobra. Wracam się, idę w dół. Wracam się, idę w dół, mistrzowie. O, jest jakaś winda. Gdzie ona prowadzi? Do jakichś zaświatów? Mogę stąd wyskoczyć jakoś? Nie. Nie widać. Ej. Co ja mam zrobić? Aha. Dobra, mistrzowie. Najpierw pójdziemy w sumie, później to zrobimy. Może na koniec. Nie? Pójdziemy oddać ten diamond. O, głęboko. Widzę, że głęboko. Dobra, trzeba sprawdzić drugą mańkę. O!
I'll take this.
Easy. Coś więcej? Nie. Pustka. Chociaż wcale mi się nie zdziwi, jakbym tam skoczył i coś znalazł. Okej. O, mandragorka. Walka? Ta, walka. Te takie świecące to są chyba walki, nie? Jest w ogóle sens, żeby to było... Czy to coś więcej jak taka randomowa walka? Mamy 3300. Także moglibyśmy zupgrade'ować w sumie ostatni spell, nie? Kryty zawsze walą uparzenie. Dobra. O, tu mamy skałkę. Ty, ale tam można było wyskoczyć. Czy mi się wydaje? Czy mi się wydaje, co? Jak nie będę mógł wyskoczyć troszeczkę wyżej, to... Nie? No dobra, to wiecie co, mistrzowie? Zrobimy tak, wrócimy się jednak do obozu.
See something you like?
Tutaj nic nie mamy. Oddamy ten diamond. Zobaczymy, czy tu coś mamy. Nie.
I think I'm beginning to understand what your needs are. Unfortunately, all I can offer you is some new jewelry.
No, w porządku. Yrsa, co to jest? To dziwne coś przykryte klejnotami.
A brilliant! I can do wonders with this. But you have to stay completely still for 2 minutes. Starting now.
Nawet nie będę tego komentował. Właśnie mi zmarnowali 2 minuty życia. Idę na Instagrama. No, 3, 2, 1, 0.
Actually, I just wanted to see how long you could stand still. Come back in a bit. I'll be done working on the brilliant you brought me.
<laughs> Ja pierdolę. Jaki troll. <laughs> Okej, dobra, to było dobre.
It's all ready. Hold out your grabbers.
<laughs> To było dobre. <clears throat> Dobra, jeszcze oddajmy ulepszenia. To było dobre. Serce pustki. Ha. Co to jest? Serce pustki. Odporność na pustkę. Uuu.
Uuu. 15% odporności na pustkę, całkiem w porządku. Dobra. Teraz tak, mistrzowie. Gdzie my skończyliśmy? Skończyliśmy tutaj. Idziemy niżej. Idziemy niżej. Ale nas strollowała gierka, co? Tak się zastanawiałem, czy się ruszyć. <laughs> Ale mówię, nie, no pewnie... Dałem się strollować, no jak dziecko po prostu. Dałem się jak dziecko. To było akurat dobre. To muszę przyznać, że to było dobre. Finalnie, tak się zastanawiając nad tym, to było zabawne. Dobra, ale już się skończyło. Idziemy w Prawiksa. Czekaj, wezmę hubs. O! To jest ważna rzecz. Szajse. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Easy. A, mieliśmy zupgrade'ować jeszcze ten... Drzwi! To ja tu mogę wejść. O! Coś czuję, że tu będzie ten konar, co? To... O, fuck. Co tu się dzieje, panie? Dobrze, że mamy Feniksa. Zawsze mnie kusi, żeby zbierać te pierdoły, ale można to zrobić później przecież, nie? Szajs. Nie wiem, dlaczego to się stało, ale nacisnąłem X, żeby skoczyć i spadł sobie na ziemię. Chociaż mogę bronią bić też, nie? Może nie ma to takiego wielkiego... Dobra.
Idziemy teraz tu. Nie mam jeszcze Feniksa ogólnie, nie? Przyjdzie czy nie? Zróbmy to bezpiecznie może. Tylko co tam jest? To mnie interesuje. Okej, easy. Ograliśmy. Taniec cierni.
Great.
Zestaw zwiadowcy. Aha, tu mogłem skoczyć, dobra. No i dobra, i teraz możemy sobie przejść w sumie i na luzie to ogarnąć, nie? Naprawdę znaczna dawka zebranej esencji. W porządku. Tu wydaje się, jakby coś można było rozbić, ale... A, bo nie zszedłem tutaj, dobra. To ja byłem? Jakiś dziwny dźwięk, nie wiem, czy to ja. Dobra. Drewno. I chyba wsio, okej. Dobrze, mistrzowie, weźmy sobie, kupmy, znaczy zużyjmy temat, zejdźmy na dół. I uciekamy przed tymi, przed wężami. Okej. Tak jest, uciekamy, panie. Wściekłe węże jakieś. Co to jest? Pająk. Świetnie. Masz, cholerniku jeden. Haha, pięknie. Esencja. Okej. I jedziemy znowu windą. No dobra. Będę musiał, mistrzowie, skoczyć za chwilę, zabrać macy do craftu. Dobra. Zróbmy może zejście.
Aha, zabiłem się, świetnie. Uwielbiam. Ta winda powinna jeszcze szybciej jechać, żebym jeszcze słabiej widział, o co tam chodzi. Takie mam wrażenie, że czegoś nie odkryłem. Tu nie. Tutaj. Aha, dobra, to tylko... Okej, w porządku. To tylko to. Ta jedna półka. No i dobra, możemy iść dalej. Mam nadzieję, że nic mnie tu nie strąci. Okej. O. To jest jakiś czarodziej, ty. Aha.
An item in my hands.
Chodź tu. Mam cię. Mam cię, typku. Dzwon, część trzecia.
Blue?
O.
Nice.
Tarcza smoczego adepta i szary tasak. Szary tasak. Nie. Dobra, spoko. W porządku. Tu wszystko jest. Okej. Tam niżej można było zejść. Aha. O! O proszę. O proszę. Nice. Dobrze, zejdziemy tam niżej najpierw. To ewidentnie tam coś jest. Że jak będziemy zjeżdżać, to gdzieś tutaj. A. Okej. Nie da się na razie. Ja się pośpieszyłem. Trzeba otworzyć skrót. Zobaczymy, mistrzowie, bo mogę level wbić na pewno, mając... Tak, 50 esencji, zbierzemy 125, 250 i teraz mamy poziom. Całkiem spoko, 64. Tak, idziemy w moc, panie. Idziemy w moc. Nie mam już. Idziemy w moc. A co mi tam? Co my tu możemy zrobić? Tu możemy iść do góry, tu możemy iść na dół. Aha. Dobrze. Ale mnie dziabnął. Sztabka mitrilu. Coś ciekawego. Klucz do gabinetu. Klucz do gabinetu. Okej.
Cholera. Chodźmy najpierw tutaj, nie? Tu jest kaska. Tu się nie można wrócić. Kurczę, teraz pytanie, gdzie jest progresik. Najpierw, dobra, pójdźmy najpierw na tą drabinę bliżej. Ciekawi mnie, czy coś tu będzie. Tu jest bardziej jak gabinet to wygląda, jest sterta książek, nie? Czekajcie, tutaj. Zjedzmy. Tak, coś czuję, że tutaj będzie... O, coś jest. Aha. No, książki mnie biją. Księga Rajsa, tom pierwszy. Cholerna książki mocno biją. Dobra. Średnia dawka zebranej esencji. O. Chce mnie ugryźć, panie.
It's locked.
<gasps> No bez jaj, że ja nie mam znowu tych. No nie, no.
Oh, you're here for his secrets.
Oh.
You can't have them. They're mine.
They're mine.
I'll pull you and this whole damn place apart for them.
They're mine. O nie. Ej, panie. Dobra, tylko mnie nie zabijaj. A, Feniks mi dupsko uratował. Księga Rajsa, tom drugi. Nice.
Take this.
Niezgoda. Uuu. Niezgoda, ale to nie dla mnie jest niezgoda. Co takiego? Taka dobra? No dobra. Skoro taka dobra, 25% szansa na osłabienie. 55, 75 mana, szansa osłabienia 11%. Kurczę. Dobra, to ja mogę to w sumie ubrać. Why not? I może weźmiemy sobie ten Może weźmy to, no co tam. I nie będę raczej zmieniał tego. Ale... A czemu nie mogę używać? Aha, nie mam many. Dobra. O! Pięknie. No dobra, ale co teraz? Aha, bo tam mogę iść. Cofnę się tu. Dobra, mistrzowie, oddamy jeszcze tą księgę. I to jest nasz punkt kontrolny, żebym pamiętał. Oddamy księgę. Zobaczymy, co on nam powie. I zobaczymy, czy w ogóle mamy jeszcze do oddania inne rzeczy.
I'm glad you're here.
Tak jest. 8. poziom. Spoko. Coś możemy ciekawego. Bandaż, no pierdoły. No, na razie nie będę się tym przejmować, dopóki nie mamy problemów z grą, to nie będziemy się za bardzo przejmować tymi rzeczami, nie?
Come to see me work my magic?
Dobra. Idziemy tu.
Hello, fellow human.
Tu nic nie mamy. Dobra, wezmę się, cofnę tak, żeby było szybciej odrobinę. Zupgrade'ujemy. Mamy 7 koła, 4, ale mi bardziej zależy na tym. O, zależy mi na 19. A czy to zwiększa damage w jakiś sposób? To jest pytanie, nie? 3, no dobra, zrobię to, zrobię to. I później, co to jest? Piekielne tornado. I później spróbujemy podciągnąć chyba jeszcze to. Zwiększa szybkość, szerokość ściany o 30. Nie, ściana pozostaje aktywna 3 sekundy dłużej. Także będziemy grać ścianą i coś, co generuje damage w taki sposób, że mogę celować i coś, co stacjonarnie generuje damage, nie? Także spoko. Dobra, Lenma, nie będziemy na razie nic tutaj zupgrade'owywać, bo nie ma potrzeby. Weźmy sobie temacik, zbierzmy, posadźmy to, tyk i posadźmy jeszcze to. I posadźmy jeszcze grzybka, nie? A co tam? Dobra.
Been doing good?
Ulepszmy tą panią. Nic ciekawego. 13 poziom, można... A, mam tego gnojka, no właśnie. Okej, a tu jesteś, kolego.
Need any I was
Oto księgi z twojego gabinetu. Bezmyślnie zostawiłem je w cytadeli.
foolish to leave them behind.
Był tam taki ambitny mag, wygnany z innej krainy za to, czego się dopuścił podczas eksperymentów.
There was an ambitious mage banished for his experiments.
No już po nim, panie.
I caught him in my chambers once, looking at my notes.
Easy. Easy. Za pierwszym. Spotkałem go.
If you Him. I would congratulate you. You have probably saved many lives.
Let's do it. Daj mi lepiej coś dobrego.
Now, I must destroy these books.
Nie ma tam nic przydatnego?
And please, take this for your trouble.
Jakiejś tajnej broni? Jakiegoś atomowego czaru? Dziękuję. Dobra. Co mi dałeś, kolego? Wstydziłbyś się, kolego. Wstydziłbyś się.
Need?
Co ja mogę tu kupić? Te runki, łuski, sruski, pierdółki. Dobra, chodźmy jeszcze do Geralta. Chodźmy jeszcze do Geralta. Zobaczymy, co Geralt mu powie. Easy, nie? Czy tu coś zrobiłem? A, jeszcze mogę odebrać nawet. Dobra, biorę. Lodowych świdrów. Co? Magów mrozu. No to łatwy pieniądz.
Ready if you are.
Mogę kupić wytrychy? Tak, mogę kupić wytrychy. Kupuję wytrychy. Cyk. I ta skrzynia była tutaj, nie? Tym jego tutaj, nieotwarta. Ej, nawet jest ten. Nawet jest pokazane. Dobra. Okej, jeszcze muszę się wrócić, zobaczyć, co tam w tej skrzyni świszczy. Co tam świszczy w tej skrzyni? To będzie szybciej, nie? Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Ale to jest jeszcze dużo innych ksiąg całkiem interesujących, bym powiedział. Podpaliłem? Nie, nie podpaliłem, nie? Nie. Dobra, zobaczmy.
Will be useful.
Pierścień zepsucia. O! Pierścień zepsucia. Tutaj. Obrażenia od utraty krwi. Obrażenia od trucizny. O, fajne. No nic, dobra, mistrzowie, słuchajcie. Ale to by było na dzisiaj wszystko. Także dzięki wielkie i do następnego. Nara!